Siema, siema, jestem NetrOx, NetrOx, a dziś sobie znowu gramy w World Box i... Chwilę, mam zatrzymałem czas. Um, o historiach Polski. No i właśnie sobie tak gram. Tutaj chyba jest wojna. Z tego co widzę. Sprawdzę. W tej serii, jak ktoś nie wie, chodzi o to, że po prostu tutaj jest Polska i musi walczyć z innymi krajami. I tutaj Polska chyba walczy z tymi o. Raczej tak. I w ogóle wbijajcie na odcinek Minecraft Tajemnicza Wyspa, Funny Moment. Bardzo fajnie mi to wyszło, myślę. Wam się podobało. Jeśli ktoś znał i oglądał Tajemniczą Wyspę, to niech napisze, bo bardzo lubiałem i lubię tą serię. Więc pomyślałem, że nagram funny moment. Jeśli dobijecie tam sześć czy tam pięć chyba łapek w górę musieliście bić, to będzie część druga, bo tam jest tyle odcinków, że... Okay. Myślałem, co można teraz zrobić, to pomyślałem, że zrobię atak przestępcy. O. I sprawdźmy, jak sobie ci żołnierze, czy tam co to jest, poradzą. Tutaj już niszczy domy. O, podpalił dom. I patrzcie, no i kurde, się młyn robi. No. Dobrze sobie poradzi. O, kamienny domek, dobra, fajnie. A jak tutaj? Tu też sobie nieźle radzą. Tu jaki dobry kraj. Chciałbym, żeby była z nim wojna. A jak z niedźwiedziem sobie poradzą. Okej. Ten niedźwiedź raczej nic nie zrobi. Tak mi się wydaje. Dobra, na razie spokój jest. Więc chyba sobie otworzę prezent, więc widzimy się po cięciu. Okej, zdobyłem jakąś mrówkę, więc wypadałoby wypróbować, tylko gdzie to jest? O. Hmm, mrowisko będzie. <laughs> No i co ta mrówka takiego? O kurde! No to parę sobie takich mrówek wypuszczę. O kurde, trochę za dużo chyba. Nie, nie poradzę sobie z nimi, czekajcie. Nie no, trzeba spuścić bomby. Innego sposobu nie ma.
Ui. Niestety ten kraj już przestaje istnieć. Okej. X D. Dobra. Tutaj trochę taki wysepek zrobię. Albo taką. O. O, w ogóle tutaj była chyba wojna, widzę. Okej. Te mrówki są za mocne. Okej, Polska się bar- coraz bardziej poszerza. Może jednak nie będę miał takiego... O, będę miał to. No i teraz. O, a tu jest chyba wojna. Z tego co widzę. Uga buga. Nie. No. Jednak nie mają wojny. Tutaj. Fajno mają tą wioskę, ale nie no, my tu mamy, kurde, największą. Zaraz będzie za dwie minuty. Będzie dostępny prezent. O, wojna. A z kim? Chyba z nimi. No to niestety U C Winna. Jaka śmieszna nazwa. E, chyba przegra. Jeśli z nimi walczą. No chyba tak. Hmm. No oni... O Jezu. O ho ho. To, a tutaj oni są w pośrodku takich dwóch kurde krajów, co się nie lubią. Kto to przejął? What? X D. Ja na początku serii mówiłem, że o ho ho, tacy oni spokojni, kurde. A tu przejęli im kraj normalnie. Mam pomysł. Zrobimy wielką walkę z Uga Buga. Ho ho. Będzie się działo. Jest walka? Jest walka. O kurde, z dwoma krajami nawet. No i się bijcie. Jeszcze nad im dam pięć wilków. I niedźwiedzia. I rybę. <laughs> O, dobra. O nie, dom tutaj kamienny się ro- rozwala. Kto to rozwala? O nie, wodzu. Wódz nam, kurde, umiera. Nie no, żartuję, nie umiera. Um, jak on przeniknął przez dom? Aha. Aha, oni przenikają przez domy. No fajnie, fajnie. Polska wiadomo, że wygra. Hmm, to już wiadomo. O, czternastu ludzi.
Czy oni przechodzą przez domy, czy wychodzą z tego domu? Ja nie rozumiem tego. No. No. No i właśnie wygrali. A, jeszcze z nimi wojna. Fajnie, fajnie. Ten typ wydaje mi się, że jest wodzą. Chwilę, sprawdzę. Nie to. Gdzie była ta lupa? Tu. Gdzie ten typ zniknął? A te... O, tu jest. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest wódz. Eee... Aha, dobra. Oki. Co tu się dzieje? Eee, chyba na razie pokój jest. No bo Polska jest teraz... O kurde, Polska jest słaba teraz. Znaczy, no nie jest aż tak słaba, ale... O, a tu co się stało? Sprawdźmy, kto wygra. dziewięć versus dziewięć. No kto wygra? Sprawdźmy. Hmm. Ciekawe. Co jest? No bijcie się, kurde. Jest wojna. O, biją się. <laughs> No fajnie, fajnie. Czemu teraz dziesięć mają? Aha, iks de. A, no to już nie mają. Ci chyba też się przyłączą. <laughs> Co? Aha. Ci powinni się tutaj pobić. Hmm. piętnastu. Co? Bo przecież ich już ośmiu. iks de. No co tu? Cze-, cze-, czemu oni się nie biją? A są tacy kurde niezgodni. A, bo z kimś innym mają. Z Polską. Dobra, moja siostra weszła, ale już jej nie ma. Więc teraz sobie odbierzemy prezent, bo już... Okej, dostałem coś dziwnego. Sprawdzimy to oczywiście.
Tutaj jest. What? What the... Co? Nie, stop! Jak? Jak to wyłączyć? Halo. Ta ręka mi niszczy świat. Ta ręka jest nienormalna. Nie! Niszczy wszystko na swojej drodze, kurde. Stop! Nie! Jak... Zrzucić granaty. Co? Tą rękę da się uderzyć? Aha. Więc ja chyba już będę kończył, bo już za dużo nie da się zrobić. Więc zostawcie łapę w górę, suba i komentarz.